Apel do pań i panów senatorów. Zwracam się do Państwa jako przedstawicieli Polaków, ponieważ zostaliście wybrani na strażników poprawiania błędnych decyzji Sejmu. Macie też obowiązek ostrzegania prezydenta Polski przed zagrożeniami. To jest apel zarówno do pań i panów z kręgów władzy rządzącej, jak i do pań i panów z opozycji. Macie możliwość zatrzymania tej haniebnej ustawy tzw. geologicznej nr 3238. Skutki jej negatywnego oddziaływania są niewyobrażalne. Dlatego jeszcze raz proszę panie i panów z kręgów władzy rządzącej o zmianę swojego stanowiska. Chyba nie chcecie być wpisani na czarną listę zdrajców Polaków po wieczne czasy.